Dzisiaj mamy uroczystość w Instytucie Biologii Uniwersytetu Szczecińskiego związaną z otwarciem herbarium po remoncie. Herbarium było remontowane w ramach projektu Herbarium Pomeranicum, którego celem jest digitalizowanie ponad 400 tysięcy okazów alegatów, czyli zasuszonych roślin, również często owoców czy preparatów pochodzących z trzech instytucji pomorskich, a mianowicie Uniwersytetu Szczecińskiego, Uniwersytetu Gdańskiego i Akademii Pomorskiej w Słupsku. Z herbarium możemy korzystać w dwojaki sposób. Same zbiory są dostępne wyłącznie dla naukowców. Natomiast jeszcze oprócz tego jest baza danych, która jest dostępna dla wszystkich podmiotów, które zajmują się ochroną przyrody czy ochroną środowiska.
Chciałem Państwu w ramach wielkiego otwarcia Herbarium Stetinense zaprezentować sprzęt, na którym pracujemy. Jest to unikatowy w skali kraju i województwa zachodniopomorskiego wysokiej klasy skaner, dzięki któremu uzyskujemy wysokiej rozdzielczości zdjęcia grzybów, roślin i porostów. Zdjęcia te następnie transportowane są do serwera i strony internetowej, na której mogą je Państwo obejrzeć. Dzięki tym danym zgromadzonym na tej stronie możemy stworzyć mapy rozmieszczenia gatunków, publikacje naukowe oraz wiele innych cennych dla środowiska przyrodniczego naszego województwa rzeczy. Zapraszam Państwa do herbarium serdecznie, pracowników nowych, ludzi chętnych, zainteresowanych przyrodą województwa zachodniopomorskiego, ponieważ w tym miejscu mogą Państwo zdobyć wiele informacji na temat tych konkretnych rzeczy.
Spróbujemy dzisiaj przedstawić wszystkie najważniejsze założenia tego projektu. Spróbujemy pokazać Państwu, jak działa herbarium, do czego ono służy, kto może z niego korzystać. Zapraszamy wszystkich Państwa, nie tylko w ciągu najbliższych dni, gdzie będziemy to centrum otwierać. Jest ono dostępne przez cały rok dla naukowców, dla botaników, dla miłośników przyrody, dla każdego, kto chciałby się zapoznać z tajnikami botaniki w naszym regionie Pomorza.